Hej kochani, dziś chciałam Wam pokazać kurs, w którym do zrobienia bransoletek wykorzystałam technikę chainmailu, czyli połączyłam koraliki z elementami wykonanymi z metalowych kółeczek montażowych. Jeśli podoba Wam się taka biżuteria, zapraszam serdecznie. Obiecuję, że będzie łatwo, szybko i przyjemnie. Do tej techniki wielkość i kształt koralika jest dowolna. Do bransoletki w chłodnej tonacji wybrałam koraliki Candy, niebiesko-szara kulka wielkości 8 mm. Do drugiej wykorzystałam oponkę kocie oko w kolorze mango i opalizujący hematyt. Następnym niezbędnym elementem są kółeczka montażowe. Do zrobienia tzw. różyczek wykorzystałam duże kółka z grubego drutu wielkości 10 mm. Do łączenia elementów bransoletki wystarczą takie 6 mm. Co jeszcze? Szpilki jubilerskie, haczyki. W tym samym kolorze co inne metalowe akcesoria. Zawieszki ażurowe lub łączniki. Chodzi o to, by miały dwa otwory, przez które będzie można przełożyć kółeczka montażowe. Do bransoletki oczywiście też będziemy potrzebować jakieś zapięcie. Ja wybrałam zapięcie toggle, ale Wy możecie oczywiście wybrać każde inne, na przykład magnetyczne albo karabińczyk. Ułatwią pracę dwie pary szczypiec z płaskimi noskami. Niezbędne do zrobienia haczyków będą szczypce tak zwane bociany, czyli z okrągłymi noskami, a szczypce ucinające pozwolą nam skrócić szpilki jubilerskie do odpowiedniej długości. Materiały do zrobienia bransoletek znajdziecie na stronie Pasartu. Link pojawi się w górnej części ekranu. Zabieramy się do roboty. Na szpilkę nakładamy koralik. Przycinamy drut, by wystawał około 10 mm. Nasze haczyki nie mogą być zbyt małe, bo muszą pomieścić dwa kółeczka. Wyginamy haczyk i co jest bardzo istotne, musi być w tej samej płaszczyźnie, co ten na dole. Następnie odginamy go tuż przy koraliku, tak do tyłu. Dzięki temu koralik nie będzie się zsuwał. Tak to powinno wyglądać po dogięciu drucika. I jeszcze raz powtórzę, te dwa haczyki muszą być w tej samej pozycji. Będziemy potrzebować 6 takich koralików. Teraz czas na następny element, czyli różyczkę zrobioną z kółeczek montażowych. Rozchylamy kółko ruchem na boki, dzięki temu nie zdeformujemy kółka. Przekładamy drugie i zamykamy. Następnie rozchylamy trzecie kółko i przekładamy je przez złożone razem dwa pierwsze. Wkładamy je razem, a następnie rozchylamy czwarte kółko, przekładamy przez trzy poprzednie i domykamy.
Teraz piąte kółko. Przekładamy je przez cztery poprzednie. Tak postępujemy, aż uznamy, że grubość tej różyczki jest odpowiednia. Teraz podczepimy do niej koralik. Możemy do tego użyć tego samego 10mm kółka lub mniejszego. Wielkość kółek ma wpływ na długość bransoletki, w ten sposób możemy ją regulować. Czyli jeśli chcemy trochę krótszą bransoletkę, użyjemy mniejszych kółeczek. Po drugiej stronie także montujemy koralik. I oto pierwszy moduł bransoletki. By zwiększyć jego mięsistość, grubość, możemy dołożyć po obu stronach po jednym kółeczku montażowym. Teraz podczepimy kolejny koralik. Tutaj nie montujemy dodatkowego elementu, po prostu odchylamy haczyk i bezpośrednio przymocowujemy do drugiego koralika. To samo po drugiej stronie, bo ta wersja bransoletki będzie symetryczna. Teraz do dwóch końców zamontujemy zawieszki. Małe uszko przekładamy bezpośrednio przez haczyk przy koraliku. Tak to powinno wyglądać. Teraz wykonujemy kolejną różyczkę i montujemy ją z drugiej strony zawieszki. Podobnie jak wcześniej dodajemy drugie kółko, by zwiększyć mięsistość tego elementu. Przez środek różyczki przekładamy kółko montażowe. Następnie dokładamy drugie. Rozchylamy haczyk w kolejnym koraliku i przekładamy dwa kółka. W tym momencie łatwo zrozumieć, dlaczego haczyk musi być odpowiedniej wielkości. Jeśli będzie za mały, będzie problem, by go domknąć. Czas na zapięcie. Za pomocą dwóch 6mm kółeczek przymocowałam pierwszą jego część do końca bransoletki. Jeśli wybierzecie karabińczyk, zamontujcie go w tym samym miejscu. Przypuszczalnie jednak będziecie mogli użyć tylko jednego kółka montażowego. Teraz trzeba dokończyć drugą stronę bransoletki. Tak jak już wspominałam, jest ona symetryczna. Pozostało więc zamontować różyczkę z kółeczek montażowych, koralik i drugą część zapięcia. Tak to wygląda. Jeśli wybraliście karabińczyk, do drugiego końca musicie zamontować duże kółko montażowe. Na samym końcu postanowiłam ozdobić bransoletkę zawieszkami w kształcie listków. Zawieszki zamontowałam na czterech kółeczkach wielkości 6 mm. Będą wisiały tuż przy zapięciu i pełniły rolę chwostu. Zapinamy bransoletkę i gotowe. Druga bransoletka ma bardzo podobną konstrukcję. Tu także zamontowałam zapięcie toggle, natomiast kolory są zupełnie inne. Metalowe elementy KC Gold świetnie pasują do opalizujących hematytów i bursztynowego kociego oka.
Różyczki zrobione są z 6mm kółeczek montażowych. Koraliki zamontowane są na szpilkach w różnych konfiguracjach, pojedynczo, podwójnie i potrójnie. Jeden dominujący element składa się z 6 oponek z kociego oka. Asymetrię bransoletki podkreśla druga zawieszka w kształcie serca zamontowana na dwóch kółeczkach. Długość bransoletki możecie zmieniać, dodając lub odejmując poszczególne moduły. Mam nadzieję, że kurs dla Was będzie inspirujący. Jak widzicie, technika jest prosta i daje dużo możliwości. Jeśli Wam się podobało, zachęcam, subskrybujcie nasz kanał. Ja już się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.